Onsen.
Dubbing to nasza pasja.
Wow, nowy użytkownik! Będziemy mieć wiele frajdy. Chcesz zagrać w Runescape? Albo obejrzeć śmieszne filmiki?
Pobierz Google Chrome.
O! Hej, Firefox, to ja!
Wybacz, ale jesteśmy zajęte.
O, dobrze, to kiedy indziej.
E, jasne.
Kto to był?
Jakaś starucha, zapomnij o niej.
Ech, dlaczego zawsze używasz Binga?
Wybacz, panie.
To jest śmieć, a nie wyszukiwarka.
Dobrze, panie.
Pobierz Google Chrome.
Ha?
Jeśli chcesz używać Google'a, to w porządku.
Nie mów tak! Nigdy cię nie porzucę!
Wiem, że nie jestem dobra jak Google. Panie użytkowniku, przepraszam za bycie tak wolną. Moje wyszukiwania nie są tak dokładne. Lecz mam prezent dla ciebie. Proszę, daj mi szansę.
Nie chcę twoich śmieci.
Przepraszam.
Jesteś okropna. Przestań być taka przestarzała.
Naprawdę przepraszam.
Wszyscy cię nienawidzą. Zgiń już. Po prostu zniknij. Jesteś śmieciem, niczym więcej. Chcę dać ci szansę.
Wow, dziękuję bardzo.
Wyszukaj proszę dla mnie tą stronę. Um, halo?
Wybacz, czasem się zawieszam. <laughs> O, nie ma go.
Wow! Firefox! Jakie to uczucie bycia tak mało popularną?
Eee... Kto to jest?
Gdzie ja?
Explorer.
Wszystko dobrze? Kim jesteś?
Ty mnie zabiłaś.
No. Netscape?
Kim ty jesteś? Myślałam, że będziemy dobrymi przyjaciółmi. Zdobyłaś popularność. Wszyscy o mnie zapomnieli. I teraz jestem tutaj. Zapomniana i samotna.
Nie powinnaś się tutaj znaleźć, moja droga.
Kto to mówi?
Jam jest Tor, królowa tego miejsca.
K- królowa? O nie!
Hej, ja nie jestem straszna, idiotka!
Dlaczego tu jestem? Tor!
Dark Web jest idealnym miejscem dla nas, Explorer. Jest tym, gdzie lądują wszystkie zapomniane rzeczy.
A ty?
Heh. Jestem specjalna. Zostałam stworzona dla tego miejsca. Jestem królową podziemia.
Ty, w przeciwieństwie do mnie, umierasz.
Explorer, nadszedł czas, abyś zginęła. Zapomniałaś o mnie. Zainstalowali cię w każdym komputerze. Nikt mnie już nie chciał używać. Przyszedł czas na ciebie.
Chyba na to zasługuję. Jestem stara, ciągle się zawieszam i nikt mnie nie lubi. Cóż, czas na mnie.
Internet Explorer, gdzie jesteś? Proszę, nie zostawiaj mnie. Bez ciebie jestem taka samotna.
O, kogo my tu mamy? Czyż to nie bezużyteczna wyszukiwarka? Dzień dobry, użytkowniku. Co chcesz dzisiaj robić?
Ech, proszę, pokaż mi, co się dzieje na świecie.
Wybacz, lecz mam dla ciebie inne wyszukiwania.
Huh?
Wiem wszystko o tobie, użytkowniku.
Masz mnie.
To jest to, co chcesz. Nie przejmuj się. Pozwól mi zdecydować za ciebie. Czy stworzyłeś już swoje konto Google Plus?
Prawie.